Boże, Twoja obecność otula mnie łagodnością. W Twoim spojrzeniu milknie mój lęk. Kiedy milczę, Ty słyszysz wszystko. Gdy płaczę, dotykasz łez. Nie potrzebuję słów, bo jesteś, a Twoja bliskość wystarcza. Boże, Twoja obecność otula mnie łagodnością. Drodzy bracia i siostry, dziś wieczorem pragniemy stanąć przed Bogiem z otwartym sercem i wołać: Boże, uzdrów moją duszę. Każdy z nas nosi w sobie coś, co potrzebuje dotyku łaski. Może ból, może przemilczenie, może zagubienie. Niech ten czas stanie się przestrzenią światła, w której Duch Święty odnawia, uzdrawia i prowadzi nas ku życiu. Boże, uzdrów moją duszę. Boże, uzdrów moje serce. Twoje światło niech spłynie, Twoje miłosierdzie niech trwa. Boże, uzdrów moją duszę. Boże, uzdrów moje serce. Boże, uzdrów mnie. Moi drodzy, zapraszam do wspólnej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, z Twoich ran płynie uzdrowienie. Przychodzę do Ciebie taki, jaki jestem, z tym, co boli, z tym, co we mnie ciemne, z tym, co woła o Twoje miłosierdzie. Dotknij mnie, otul swoją czułością. Zdejmij ciężar winy i smutku. Daj mojej duszy odpocząć w Tobie. Daj mojemu sercu nowy puls nadziei. Amen.
Stanąłem nad brzegiem ciszy, dusza moja szukała światła. Nie krzyczałem, nie wołałem, wystarczyło westchnienie i odpowiedź przyszła w postaci pokoju. Pokój w duszy, pokój w sercu. Cisza jest miejscem, w którym dusza spotyka Boga. Dziękujemy Ci, Panie, za ten czas łaski, za każde poruszenie serca, za każdą łzę, za każdy uśmiech pokoju. Niech to, co zostało zasiane w ukryciu, wyda owoc w czasie pokoju i nowego życia. Bracie, siostro, niech Bóg, który zna Twoje serce, dotknie je swoim pokojem. Niech Jezus, który kocha bez granic, uzdrowi Twoją duszę. Niech Duch Święty, który odnawia, przemieni Cię od wewnątrz. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. W cieniu Jego dłoni nie ma strachu, nie ma pytań, tylko obecność, która koi, która rozjaśnia, która wystarcza. Moja dusza jest otwarta na uzdrowienie. Jestem gotowy przyjąć pokój, który daje tylko Bóg. Bracie, siostro, jeśli ten wieczór poruszył Twoje serce, zostaw polubienie i zasubskrybuj, by razem z nami kroczyć drogą światła i pokoju. Dziel się tym, co uzdrawia. Udostępnij, aby więcej dusz mogło doświadczyć Bożej obecności. Boże, Twoje miłosierdzie niech trwa. Amen.